Zarządzaj swoim kodem jak Google, czyli monorepo. Ja nazywam się Jakub Pawlak
Ja jestem Aleksander Lubych.
i dzisiaj będziemy właśnie rozmawiać o tym, czym jest monorepo. Zacznijmy od tego, czym jest monorepo. Monorepo to podejście, gdzie trzymamy wszystkie nasze projekty w jednym miejscu. Mogą to być projekty frontendowe, mogą to być projekty backendowe, ale głównie idea polega na tym, że trzymamy wszystko pod jednym repozytorium Gita na przykład.
Dokładnie, czyli trzymamy aplikacje, biblioteki, wszystko, co jest nam niezbędne do tego, żeby dowieść produkt na produkcję.
Co bardzo ważne, wszyscy nasi deweloperzy pracują na jednym kodzie, czyli pracują na jednym setupie, co bardzo dużo rzeczy nam narzuca.
Dokładnie. Niekoniecznie dobrych rzeczy, niekoniecznie złych rzeczy, <laughs> jeżeli mogę tak to powiedzieć. Czyli jak zawsze możemy powiedzieć, że monorepo ma jakieś korzyści i ma pewne wady.
Niesamowita sprawa.
Dobra, proponuję jeszcze raz start zrobić, bo trochę jakoś tak musimy się rozgrzać.
<laughs> Jest takie...
Jakoś tak strasznie drętwawo.
<laughs> Jest tak jak to nie jest monolog.
Dokładnie, a tu jedziemy na grubiutko.
Bo to właśnie o to chodzi, że podcast, wiesz, podcast ma bardziej formę taką luźną, nie? A jak coś...
No właśnie nie możemy też bardzo wchodzić w takie tłumaczenie, bo to jest w końcu subiektywny frontend, nie?
<laughs> Dokładnie.
Gadamy o swoich przekonaniach.
Dokładnie.
Tak naprawdę to nie.
Zacznijmy od tego, że nie każdy jest Googlem. Oczywiście monorepo, jak możemy znaleźć informacje w internetach, jest używane przez na przykład Google'a czy Facebooka. No i teraz pytanie, czy monorepo jest w takim <laughs> razie dobrym rozwiązaniem dla każdego projektu.
No niekoniecznie.
No właśnie, bo może zacznijmy w ogóle od początku.
Thank you!
Jakub, to czym jest to monorepo?
Monorepo to sposób podejścia do organizacji kodu, gdzie wszystko trzymamy w jednym worze.
Okej, ale może powiedz troszkę więcej. <laughs>
No problemo.
Dobra, no to po kolei. Załóżmy, że mamy wiele projektów. Te projekty to mogą być biblioteki, jakieś funkcje, utilsy, aplikacje, różne rzeczy. I to wszystko trzymamy w jednym miejscu.
No ale po co?
Jest kilka powodów, mianowicie. Zacznijmy od tego, że uzyskujemy dzięki temu dostęp do kodu naszej firmy. A to bardzo dużo znaczy, bo załóżmy, że mamy jakąś funkcję autoryzacji i teraz mamy nowego dewelopera, który przychodzi do projektu i on ma coś tam sprawdzić, bo jakiś interfejs ma stamtąd użyć i normalnie musiałby zerknąć do dokumentacji, ale fajnie, żeby ta dokumentacja jeszcze istniała, a czasem nie istnieje, więc bardzo często, więc mamy samodokumentujący się kod, a tak naprawdę mamy po prostu dostęp do tego kodu wewnątrz naszego całego setupu, czyli odpalamy sobie w naszym W naszym edytorze kodu odpalamy sobie nasz cały projekt i mamy dostęp do wszystkich dobrodziejstw i nie tylko dobrodziejstw naszego kodu, naszej organizacji.
Bardzo często.
Czyli uzyskujemy współdzielenie kodu. I oprócz tego, że mamy do tego dostęp, to mamy też możliwość skorzystania z tego bezpośrednio. To znaczy możesz sobie tam wejść, zobaczyć, że to tam istnieje i możesz zdecydować na podstawie tego, że chcesz z tego kodu skorzystać.
Czyli czekaj, mamy bardzo dużo różnych bibliotek, bardzo różnych aplikacji i każdy deweloper, każdy może po prostu sobie wejść i wszędzie coś zmienić i wyreleasować to na produkcję.
Tak.
To brzmi naprawdę bezpiecznie i świetnie.
To brzmi doskonale. To brzmi jak genialny pomysł.
Hurra! To jest wspaniała rada. Pycha!
Jednym z takim korowych przykładów jest firma Google. Jest firma Google, która skorzysta z tego monorepo. Oni mają oczywiście rozwiązanie, które jest dedykowane tylko dla nich, no bo mają na to środki. Zresztą Google wydaje mi się, że chyba od zarania dziejów, od bardzo dawna korzysta, jakby monorepo było u podstaw, bo monorepo też wspiera bardzo szybki development. Czyli nie mamy rozsianych różnych repozytoriów w naszej organizacji, tylko mamy wszystko w jednym miejscu.
Tak. Mhm.
Czyli jeśli dochodzi nam nowy człowiek, to on od razu ma do wszystkiego dostęp.
Tak, o tym już wspomniałeś, ale czy wiesz,
No właśnie nie, bo mówiłem to w kontekście kodu, ale tutaj mówimy też o kontekście uprawnień.
uprawnień.
Czyli zobacz, że masz na przykład, masz różne repozytoria i w większych organizacjach musisz nadać odpowiednie uprawnienie do tego repozytorium.
Właśnie.
No i teraz zobacz, masz wiele repozytoriów i ty chcesz skorzystać sobie z jednej linijki. I musisz teraz przejść cały bolesny proces uzyskiwania uprawnienia.
Uprawnień. Mhm. Czyli to był jeden z głównych powodów, dla których Google zdecydował się na...
Znaczy, ja nie chcę mówić za Google'a, ale tak, to jest jeden z argumentów.
Ale ja muszę ci przerwać tutaj, bo akurat oni zrobili badanie i zebrali statystyki, ile czasu zajmuje im nadawanie różnych uprawnień i stwierdzili, że dużo łatwiej i dużo lepiej będzie i taniej dla firmy będzie po prostu mieć monorepo, bo zaoszczędzą bardzo wiele tak naprawdę pieniędzy na tym.
Tak. Dokładnie tak.
$1 million.
Bo monorepo ma rozwiązywać konkretny problem. To nie jest rozwiązanie, które jest idealne do wszystkich projektów. To jest rozwiązanie, które ma jakiś konkretny cel. I jeśli mówimy jeszcze o Google, to skala tego monorepo jest niewyobrażalna. To znaczy oni mają to wszystko monorepo, to znaczy to są w ogóle terabajty danych i oni mają odpowiednie specjalne rozwiązania dedykowane dla nich, żeby ten rozmiar tego monorepo sobie tam ogarniać.
Ale my nie jesteśmy Googlem i prawdopodobnie nie będziemy pracować w firmach typu Google albo Facebook, albo na przykład Atlassian, czyli nasza ulubiona Jira i Confluence, też są w jednym repozytorium. Czyli i Jira, i Confluence są w tym samym repozytorium i tam 1000 deweloperów komituje non-stop, full time codziennie.
No dobra, ale to muszę ci troszeczkę tutaj przerwać. Może wróćmy do tego, po co jest takie monorepo i jakie są takie najważniejsze punkty, które...
No dobra, tak. Bardzo dobrze, że mnie tutaj zawracasz, bo <laughs> mówiliśmy o współdzieleniu kodu. Mówiliśmy o uprawnieniach. Co jeszcze mamy w monorepo?
Kontrola nad jakością kodu, tak naprawdę, prawda?
Tak, bo możemy wprowadzać na przykład konwencje.
Standardy.
Konwencje albo możemy wprowadzać narzędzia, które będą później używane przez wszystkich. Typu linter. Myślę, że nie wiem, czy naszej widowni powinniśmy mówić, czym jest linter.
<laughs> Raczej nie.
Znaczy, mam nadzieję, że wiesz. Mam nadzieję, że wiecie.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne.
Ale linter służy do sprawdzania analizy kodu. Czyli sprawdzamy jakość, zanim ten kod zdeployujemy i możemy sobie ustalać różne reguły w tym linterze. Tak samo
Tak, ale po co? Po co to robimy?
na koniec dnia po to, żeby kod był lepszej jakości.
Raz, i po to, żeby było łatwiej się po nim poruszać. Czyli jak ja przechodzę z jednego zespołu do drugiego, to rozumiem i nie muszę tracić czasu na to, żeby zrozumieć na przykład składnie, czy jak wygląda tak naprawdę kod i nie tracić czasu na to, czy mamy taby, czy spacje, czy jeszcze jakieś inne dziwolągi.
Właśnie. O tak. Tak. I tutaj wjeżdża Prettier na przykład. I oczywiście można te problemy rozwiązać inaczej. Czyli jeśli korzystamy z Prettiera, to prawdopodobnie korzystamy też z jakichś presetów, które są wydawane, na przykład Airbnb bardzo ma popularny preset do Prettiera. I możemy oczywiście te problemy rozwiązać, czyli możemy wypuścić paczkę, zdeployować ją, ale właśnie musimy ją zdeployować. Czyli jeśli trzymamy te paczki porozsiewane po różnych repozytoriach, mamy też cały ten, no powiem, taki trochę ból tego, że musimy te kolejne wersje wydawać. Czyli jeśli pracujemy, chcemy szybko pracować w ramach jednego projektu, w ramach jednej organizacji, to po prostu posiadanie wszystkiego w jednym miejscu, gdzie możemy dynamicznie sobie to zmieniać, powoduje, że koniec końców jesteśmy troszkę sprawniejsi, ale no właśnie, nie ma róży bez kolców, bo z drugiej strony możemy sobie nababrać trochę.
Zgadza się. I teraz jednym z takich głównych problemów, które mamy w monorepo, to jest to, że nikt nad tym monorepo nie panuje tak naprawdę. I wtedy właśnie to pobranie się zaczyna, czyli nie mamy żadnych module boundaries, każdy może zmienić w każdej części repozytorium, co może...
Właśnie. I tu klątwa wiedzy. <laughs> Czym jest Module Boundaries?
Ale nie powiedziałem module boundaries.
Powiedziałeś.
Powiedziałem boundaries, ale nie module boundaries.
Module Boundaries.
A powiedziałem module boundaries?
Zrobimy szybki reward, jak to się nazywa? Cofnij.
Nie mamy żadnych module boundaries.
Dobra, i co powiedziałeś? Powiedziałeś.
Powiedziałem. <laughs>
<laughs>
Tak, czyli czym jest module boundaries? Module boundaries to są reguły ESLintowe, które pozwalają nam zdefiniować, jakie warstwy w naszym monorepo mają dostęp do których warstw, dzięki czemu możemy ograniczyć tak naprawdę zależności między bibliotekami i między aplikacjami, dzięki czemu możemy uniknąć na przykład circular dependencies i
Ja bym to skrócił, że po prostu niektóre importy można robić, a innych nie.
<laughs> można i tak.
Nie wdając, myślę, że możemy zrobić jeszcze oddzielny temat, jeśli chcecie wiedzieć o Module Boundaries, bo to jest w ogóle temat rzeka.
Można i tak.
Znaczy, po prostu moglibyśmy tutaj wpaść jak śliwka w kompot i dalej dyskutować przez kolejne pół godziny o Module Boundaries, bo nx ma...
Bardzo chętnie.
I kolejna klątwa wiedzy
Oh shit. Here we go again.
nx, ale do tego też przejdziemy.
A czym jest nx?
Nie, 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 dobra, nie wchodźmy głębiej.
<laughs> Widzisz, ja nie jestem taki złośliwy jak ty.
Jak nie? Właśnie byłeś.
Emotional damage.
Okej, Jakub, jeszcze jest inna rzecz, którą wspomniałeś, ale ja bym chciał troszeczkę rozszerzyć ten temat. Wspomniałeś, Jakub, o tym, że bardzo łatwo jest wprowadzać jakieś zmiany w monorepo do swoich bibliotek, ale zastanawiałem się nad inną stroną monorepo, to znaczy, co się dzieje w momencie, w którym masz swoje biblioteki w oddzielnych repozytoriach i publikujesz je do paczki NPM-owej. Jak to wpływa na development?
Paczki NPM-owe są bardzo mocno związane z frontendem, ale faktycznie to ma znaczenie. To znaczy,
Subiektywny front.
no tak, w zasadzie w kontekście frontendu opowiadamy, ale monorepo nie tylko w kontekście frontendu można używać.
Jasne, jasne, tak, oczywiście.
Więc przede wszystkim posiadając wiele repozytoriów, czyli oczywiście musimy mieć odpowiednio duży projekt, bo to jest
Warunek.
pierwszy warunek. Pierwszy warunek, mamy duży projekt, czyli mamy więcej różnych bibliotek. Mamy drugi warunek, kilka zespołów, chociaż to jest opcjonalny warunek, ale mamy po prostu tego kodu coraz więcej i chcemy go w różnych miejscach używać. I teraz albo idziemy właśnie tymi paczkami, czyli mamy to w różnych repozytoriach i wtedy przy każdej zmianie musimy wydać nową wersję. Pozostałe projekty muszą tą wersję podbić, czyli potencjalnie wiele projektów w naszej organizacji będzie korzystało z wielu różnych wersji tego samego oprogramowania.
No i co to znaczy tak naprawdę?
To oznacza tyle, że mamy więcej długu technologicznego.
Znaczy ja bym tak to podsumował.
Znaczy jedna rzecz to jest dług technologiczny, a inna rzecz to synchronizacja tak naprawdę, tak?
Tak, to synchronizacja, bo
Czyli podbicie wszystkich paczek, inaczej, podbicie wersji we wszystkich projektach, które korzystają z danej paczki.
tak,
Na przykład mając jakiś błąd, musisz podbić N różnych aplikacji.
dokładnie tak. Czyli załóżmy, że dostajemy takie zadanie, że tutaj jest błąd i teraz napraw to we wszystkich repozytoriach. No, czyli trzeba przechodzić w każdym repozytorium i to zmieniać. A w monorepo masz wszystko w jednym miejscu. I to też, o tym nie wspomnieliśmy, ale monorepo bardzo często też ma jedną wersję zależności, takiej zewnętrznej zależności, na przykład wersja Reacta, wersja Angulara dla wszystkich projektów. Czyli jeśli mamy jakąś aplikację wewnątrz naszego monorepo, której bardzo nie chcemy utrzymywać, bo jest stara, brzydka i nie chcemy jej już aktualizować, to w monorepo musimy ją zaktualizować.
Nie mamy wyboru tak naprawdę.
No możemy to jakoś tam obchodzić różnymi podejściami do monorepo, ale na koniec dnia monorepo też do tego służy, żeby wszystko było aktualne i żeby łatwo było to aktualizować. I to ma bardzo duży wpływ też właśnie na tą synchronizację na produkcji, bo jedna rzecz to jest, jakby my mówimy o monorepo też trochę w kontekście mikrofrontendów, mam wrażenie, bo jesteśmy subiektywni, ale monorepo może być też używane do trzymania wielu różnych projektów, które niekoniecznie są ze sobą powiązane. Mogą to być na przykład jakieś serwisy różne, backendowe serwisy mam na myśli. I one będą trzymane w jednym miejscu, ale mogą dalej reużywać pewnych fragmentów kodu, bo mogą właśnie tej sławetnej autoryzacji używać i wtedy mamy w to miejsce jedno, gdzie mamy te wszystkie zależności widoczne. Kiedy monorepo nie jest dobrą opcją?
Monorepo nie powinniśmy stosować wtedy, kiedy nie współdzielimy kodu, tak? Czyli widzimy zespół, który rozwija jakieś funkcjonalności i te funkcjonalności są rozwijane w odosobnieniu od innych zespołów i nie ma tam tak naprawdę żadnych komponentów, żadnych bibliotek, które byłyby współdzielone. To jest raz. Następna rzecz, która moim zdaniem niweluje potrzebę monorepo, jest to, żeby używać monorepo, kiedy mamy różne technologie, czyli na przykład mamy JS, PHP. Raczej to nie będzie dobrze siedzieć, prawda?
Raczej nie.
No tak, no bo w zasadzie mamy zupełnie różne dependencje, czyli mamy zupełnie różne zależności, różny stack technologiczny. Chyba że mamy taką ochotę, ale znaczy mamy taką ochotę, bo jesteśmy na przykład full stackami.
Tak.
Czyli robimy end-to-end wszystko, ale to nadal będzie trochę kłopotliwe, żeby zarządzać tym na poziomie monorepo, bo tam na samym dnie mamy dalej te nasze zależności, więc będziemy musieli mieszać. Czyli jeśli dojdzie do nas frontend developer, to on też dostanie zależności od PHP.
Tak, ale też mi się wydaje, że warto było powiedzieć, że Monorepo z różnymi technologiami byłoby fajne w momencie, w którym mamy mały zespół, który rozwija zarówno frontend i backend, to znaczy, tak jak powiedziałeś, full stack, tak?
Tak, to by było w sumie bardzo fajne zastosowanie, no.
Czyli załóżmy, mamy napisaną aplikację w Angularze lub w Reakcie, a backend jest napisany w Node, tak? No, taki dobry przykład dla frontend developerów.
A właśnie i tutaj bym powiedział, że Node będzie trochę jednak dalej tym podobnym stackiem technologicznym. Bo zobacz, załóżmy, że mamy TypeScripta, no to mamy dalej to samo, nie?
Tak, to też prawda.
Czyli mamy w Node dalej podobne narzędzia, to dalej jest JavaScript, czyli mamy dalej podobny, nie podobny, a ten sam język programowania. Więc akurat co do Node.jsa i wszystkich frameworków z tym związanych, ja bym powiedział, że monorepo jest bardzo fajnym zastosowaniem. Mam jeden fajny przykład. U nas w monorepo, w naszym monorepo,
Mam fajny przykład. <laughs>
ale to nie ja go robiłem, tak już było. Jak dołączyłem, to tak było. Mianowicie jest coś takiego jak backend mock. Czyli mamy mock backendu. Załóżmy, że mamy system, <clears throat> mamy aplikację, która jest dosyć złożona i teraz musimy się zautoryzować, zalogować i nie mamy jakichś dobrych tooli do tego, żeby to zautomatyzować i skrócić, więc możemy sobie napisać takiego backend mocka, który będzie nam serwował po prostu te same requesty, bo my chcemy teraz pracować nad frontendem. I to jest w Node.jsie. Więc no właśnie, czyli tak.
W tym wypadku to jest świetne. Od razu możemy sobie zamokować cały backend bez konieczności łączenia się z jakimś środowiskiem, czy tak jak powiedziałeś, autoryzacją, czy czymkolwiek tak naprawdę. Możemy z palca od razu zacząć pracę.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi jeszcze o takie przeciwwskazania do monorepo, ja bym powiedział, że brak środków na utrzymanie i takie podejście do monorepo, że to rozwiąże nasze problemy i to się będzie utrzymywało samo.
Tak, ale ja tutaj bym dodał jeszcze jedną rzecz. Ja bym nawet nie wchodził w monorepo, jeżeli nie mamy kogoś, kto choć trochę wie, o co w tym chodzi. Bo wtedy skończymy z bardzo, bardzo brzydkim stanem i z bardzo trudnymi zależnościami prawdopodobnie, które ciężko będzie posprzątać.
Dokładnie tak. Tak. Tak, więc stanowczo. I tutaj taki protip, jeśli chcecie faktycznie skorzystać z monorepo, to najpierw zróbcie sobie taki proof of concept, taki mały projekt, postawcie to monorepo, no bo my mamy taką trochę czasami tendencję do tego, że przeczytamy o jakiejś nowej, fajnej technologii i jedziemy, jedziemy, od razu wdrażamy nasz kolejny projekt, a tutaj ja bym powiedział, że trzeba trochę poeksperymentować i
Jedziemy z tym. Trzeba jak trzeba. Jak chce się pojechać gdzieś daleko,
dokładnie, ale nie. Nie, ja bym powiedział, że jeśli chcemy z monorepo poeksperymentować, to nie na produkcji, bo to bardzo szybko się po prostu rozlezie. To jest taka hydra, że jeśli tam nie ucinamy tych głów co jakiś czas, to ona tych głów będzie miała bardzo dużo.
tak. To po prostu jest jazda bez trzymanki wtedy.
Tak.
Podsumowując, czy monorepo jest dla wszystkich?
Raczej nie.
Nie.
<laughs> Oczywiście, że nie. Pytanie było tendencyjne. Monorepo nie jest dla wszystkich. Monorepo ma bardzo fajne zastosowania, kiedy chcemy dzielić kod. Ja bym tutaj dodał takie bonusowe zastosowanie, kiedy mamy monolit i chcielibyśmy go tam trochę poprzycinać, czyli na przykład wdrożyć mikrofronty. Mikrofronty są bardzo fajne w monorepo. Oczywiście możemy później z czasem stwierdzić, że monorepo to nie jest dobre rozwiązanie. Tak, do ciebie tutaj piję. Że monorepo...
Taki off-top, my mamy ogólnie, odkąd się z Jakubem znamy, praktycznie od samego początku, czyli już 2 lata za chwilę będzie, mamy dyskusję na temat tego, czy mikrofrontendy powinny być monorepo, czy jednak polirepo.
Tak. Znaczy ja bym powiedział, że tak, tutaj jest team monorepo, a tu jest team polyrepo.
Ale nie do końca, nie do końca. Ja już zaczynam powoli dorastać do monorepo.
A widzisz, czyli moja indoktrynacja zaczyna działać. W każdym razie, moim zdaniem monorepo jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ale trzeba pamiętać, że ma to swoją cenę, jeśli chodzi o utrzymanie, jeśli chodzi o doświadczenie pracy monorepo, jeśli chodzi właśnie o takie reguły, o których wspomniałeś, ten module boundaries, o którym na pewno powiemy kiedyś później, chyba że nie chcecie, to nie powiemy, ale tak, ja bym to tak podsumował, że po prostu monorepo może być fajne.
Tak jest.
Zresztą ja zaczynałem pracę z monorepo jako pojedynczy frontend developer, czyli to nie jest tak, że zawsze musisz mieć.
Byłeś sam w repozytorium?
Tak, sam byłem w repozytorium i setupowałem monorepo i moim zdaniem bardzo dobrze się to zeskalowało, bo jak doszli kolejni, to oni dostali swój wycinek, były już tam poustawione wszystkie reguły tych zależności i heja.
Zdecydowanie, czyli monorepo można tworzyć fajnie, a można tworzyć nie fajnie.
A można tworzyć niefajnie. Tak. I teraz w sumie przeszliśmy płynnie do szklanej kuli, czyli jak widzimy przyszłość monorepo?
Czy ja myślę, że przyszłość będzie bardzo podobna do tego, co mamy w tej chwili, czyli będą organizacje, które...
Tak.
<laughs>
No w zasadzie skoro to było, to będzie.
Nie, myślę, że po prostu pewne organizacje i pewne firmy będą się na to decydować, a inni będą się trzymać z dala od tego, ponieważ jest to spory narzut tak naprawdę i myślę, że to nie będzie coś takiego, co jakby będzie standardem lub nie będzie standardem. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie pod konkretne problemy.
Tak. Dokładnie tak, bo to ma narzut, znaczy zdejmuje pewne narzuty z polyrepo, czyli z wielu repozytoriów, ale powoduje, że mamy też w innych miejscach, no po prostu pewne rzeczy trzeba, tak, dokładnie, mamy bolączki.
Bolączki.
Polecajki. Czy mamy na dzisiaj jakąś polecajkę? Znaczy oczywiście, że mamy, tylko pytanie, jaką?
Jak? Tak, z mojej strony chciałem polecić świeży, świeży temat. Dopiero co przeczytałem, a raczej przesłuchałem, bo teraz jako że jestem młodym tatą, nie mam czasu na czytanie, mam tylko czas na słuchanie, czyli jak dojeżdżam do pracy, to słucham, więc przesłuchałem sobie książkę, która się nazywa Atomic Habits.
I bardzo zachęcam wszystkich do przeczytania tej książki, ponieważ pozwala wprowadzić, jeżeli oczywiście się chce, wprowadzić pewne nawyki do swojego życia, nowe nawyki, które pozwalają lepiej organizować pracę, życie i jakimś tam zdecydowanym krokiem zbliżać się do pewnych założonych celi.
I ja się zgadzam, bo zacząłem też, powiedziałeś mi o tej książce, więc zacząłem też jej słuchać. I w zasadzie moja polecajka na dzisiaj to jest Storytel.
Czyli skróty...
Nie, nie skróty.
Nie? Okej.
Storytel to jest po prostu subskrypcja na audiobooki.
A, okej, tak.
Bo mówiłeś o tym Atomic Habits, akurat tego na Storytelu nie ma, ale większość książek, które w ostatnich latach czytam, to są książki słuchane, bo faktycznie nie doceniamy takich małych, małych fragmentów dnia, typu jedziemy do pracy, jedziemy samochodem do pracy, albo nawet komunikacją miejską, albo nawet jedziemy windą i można słuchać książek. Więc ja polecam Storytela, dlatego że to jest właśnie taki Netflix wśród audiobooków. Oczywiście to nie jest jedyna platforma, nie mówię, że to jest jedyna, ale właśnie książki w takim modelu subskrypcyjnym są bardzo fajną opcją, bo po prostu nie szczypiemy się też z tym, że o, kolejną może nie będę kupował, bo że szkoda kasy na kolejny audiobook. Tutaj po prostu odpalamy kolejny i jazda. Więc bardzo polecam.
Super. Zdecydowanie skorzystam z tego.
Super.
No i dobre.
Super.
Super. Dobra. To co? To w takim razie to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie ochotę zadać nam jakieś pytania, to piszcie na subiektywnyfrontend@gmail.com. Oczywiście zapraszamy do komentowania, zapraszamy do polubień i subskrypcji. I co? Do zobaczenia kolejnym razem.
Dzięki.
Cześć.
No i zajebiście.
Spoko, zarąbiście.
No mi się podobało bardzo.